Cześć, słuchajcie, jestem właśnie w sercu Starego Miasta w Sztokholmie. Jest chłodno, ale zapach, który stamtąd dochodzi, jest niesamowity. Cynamon, dym, karmel. Zabieram Was dziś na Stortorget. To nie jest największy jarmark w Europie, ale gwarantuję Wam to najbardziej klimatyczne 40 budek, jakie zobaczycie. Poczujemy zapachy, o których marzyliście przez cały rok, sprawdzimy ceny, zjemy coś dzikiego i znajdziemy magię świąt. Chodźcie. Jesteśmy w najstarszym miejscu Sztokholmu. Te kamienice, które widzicie dookoła, patrzą na ten plac od XVII wieku. Wyglądają jak z pudełka czekoladek, prawda? W środku rynku mamy Muzeum Nobla, a wokół niego dokładnie 41 czerwonych budek. Czemu czerwonych? To kolor klasycznego szwedzkiego domku letniskowego stuga. Jarmark tutaj to nie nowa turystyczna wydmuszka. Tradycja handlu w tym miejscu sięga średniowiecza, a sam jarmark świąteczny w tej formie działa tu od blisko 200 lat. To miejsce, gdzie historia styka się z, no cóż, konsumpcją, ale tą w najlepszym wydaniu. Dobra, umieram z głodu, a ten zapach mnie prześladuje. Jesteśmy w Szwecji, więc zapomnijcie o hot dogu z marketu. Tutaj króluje las. Mamy łososia, renifera i dzika. Wow. Okej, to jest intensywne. Mięso renifera jest lekko słodkawe, bardzo ciemne w smaku. Czujesz ten dym? One są wędzone tradycyjnymi metodami, zanim w ogóle trafią na grill. To smakuje jak ognisko w środku lasu. Absolutny must have. Cena? 50 koron. Nie jest tanio, ale za ten smak naprawdę warto.
Kiełbaskę trzeba popić, a do tego nie może być nic innego jak glögg. Szwedzki grzaniec to instytucja. Szwedzi kochają go tak bardzo, że piją hektolitrami. To grzane wino z korzennymi przyprawami, goździkami, imbirem, pomarańczą. Wziąłem wersję tradycyjną, ale uwaga, tu jest sekret. Na dnie są migdały i rodzynki, które z czasem nasiąkają winem i stają się miękkie i słodkie. To jak deser ukryty na dnie kubka. Szwedzka technika polega na tym, że wypijasz wino, a potem łyżeczką wyjadasz to nasączone, pijane złoto z dna. O tak, imbir, goździki to rozgrzewa aż do palców u stóp. Nie może zabraknąć klasyki, szafranowej bułeczki, czyli lussebulle, w większej wersji Lussekatter, czyli koty Łucji, z charakterystycznym kształtem litery S i rodzynkami po bokach. Pulchna, miękka, pachnąca szafranem, najdroższą przyprawą świata. To jeden z najważniejszych smaków szwedzkiego adwentu. A teraz czas zanurzyć się w czerwone budki. Każda z nich to mały świat, mała historia, mały kawałek Szwecji. A tu absolutny hit. Zapach głęboki, ciepły, lekko dymny. Sery dojrzewające z dodatkiem whisky, masła, czarnuszki. Właściciel podaje próbkę, jakby wręczał mały skarb. Sery, ale nie byle jakie. To ser dojrzewający w whisky. Whisky cheddar? Nie, to coś więcej. Zapach dębowej beczki miesza się z kremowością. Aksamitnie rozpływa się w ustach. Jeśli szukacie prezentu dla kogoś, kto ma wszystko, kupcie mu kawałek szwedzkiego sera lub słoik morożki. To jest Szwecja w pigułce. Idealny prezent dla smakoszy. Słuchajcie, sery to jedno, ale Szwedzi mają totalnego bzika na punkcie innej rzeczy – musztardy, czyli senap. Dlaczego? Bo najważniejszym daniem wigilijnym jest tutaj julskinka, czyli szynka świąteczna w panierce z musztardy.
Dlatego na jarmarku znajdziecie musztardy, jakich w życiu nie widzieliście. Musztarda z koniakiem, musztarda szampańska z dodatkiem whisky czy miodów. Będąc tutaj, koniecznie spróbujcie tych domowej roboty smakołyków z fantazyjnymi dodatkami. Szwedzka musztarda prawie zawsze ma w sobie dużo słodyczy, żeby przełamać słone mięso. Smaki od bardzo łagodnych miodowych po bardzo ostre i aromatyczne. Genialny suwenir. Taki mały słoiczek kosztuje grosze, a smakuje jak luksus. Obok prażone migdały. Tak słodkie, że już po pierwszym zapachu wiesz, że dieta zostaje dziś za bramą. Tradycyjny szwedzki łakoć. Cukier trzaska, karmel ciągnie się w powietrzu. To jedna z tych rzeczy, które kupuje się na chwilę, a znikają w sekundę. A dalej wędliny. Nieważne, czy tradycyjne, czy mocno wędzone. Ich zapach unosi się w powietrzu jak dym z kominka. Dziczyzna, renifer, dzik, wszystko robione metodami przekazywanymi z pokolenia na pokolenie. Jeśli nie masz ochoty na gorący glögg, skosztuj innego napoju. To socjologiczny fenomen. Większość świata na święta pije Coca-Colę, ale nie Szwecja. Tu rządzi Julmust. To napój, który w grudniu detronizuje amerykańskie koncerny. Wymyślono go ponad 100 lat temu jako alternatywę dla piwa. Smakuje specyficznie, jak połączenie kwasu chlebowego, korzennego piwa i coli, ale jest o wiele mniej słodki i bardziej chmielowy. Obok jabłkowe herbaty z różnymi aromatami. Można skosztować i wybrać najlepszą. A tu kupimy świąteczne ciasta serowe z regionu pięknej Smolandii i pyszne szwedzkie śledzie w najróżniejszych marynatach.
Jarmark to jednak nie tylko jedzenie. To przede wszystkim tradycja i szacunek do pracy rąk. Przejdźmy teraz do budek, które nie służą do jedzenia, a do podziwiania. Szwedzki design kojarzy się wam z IKEA? Zobaczcie to. Świąteczne ozdoby, plecione, drewniane, z wełny, z papieru, każda wykonana ręcznie. Każda ma duszę i nie ma dwóch takich samych. Te dekoracje to małe dzieła sztuki. Tu nie kupuje się po prostu przedmiotów, tu kupuje się kawałek czyjejś historii. Nieco dalej trafimy na stoisko z porcelaną. Białe talerze, kolorowe misy, niebieskie wzory, klasyczne skandynawskie formy i motywy. Ktoś powie po prostu porcelana, ale nie. Tutaj każdy talerz jest ręcznie malowany, każdy kubek ma swoją historię. Kolejne stoisko pachnie wełną. Tak, wełną. Ręcznie robione czapki, szale, swetry i rękawiczki. Grube, ciepłe, idealne na skandynawską zimę. Wełna, prawdziwa, owcza, lekko szorstka. Taka, która przetrwa zamieć. Swetry, czapki i rękawiczki, które tu widzicie, często robione są w małych manufakturach na północy kraju. A tu półki pełne miodów i konfitur. Dzika malina, borówka, czarny bez, smaki lata zamknięte w słoikach. Idealne na prezent albo po prostu do zimowej herbaty. I na koniec stoisko, którego nikt nie omija. Słodycze. Kolorowe polka gris. Szwedzkie cukierki o charakterystycznych paskach. Czekolady, pierniczki, ciastka, trufle. Tutaj można stracić nie tylko dietę, ale i głowę.
Är det den där lilla som är 60 kronor?
Det är lille, lille.
Vi tar en sån.
All right. Kontant eller kort?
Kort.
A jeśli ktoś marznie, wystarczy kilka kroków dalej. Tutaj serwują gorącą czekoladę, gęstą jak krem, podawaną z bitą śmietaną. W mroźny wieczór to jak otulenie kocem od środka. Z każdej strony dochodzą dźwięki rozmów, śmiechu, kolęd granych przez ulicznych muzyków. Robi się ciemno, ale jarmark dopiero teraz nabiera prawdziwego życia. Lampki migoczą, a światło z czerwonych budek odbija się w bruku. W powietrzu unosi się ta unikalna mieszanka cynamonu, karmelu, palonego drewna i mroźnego powietrza. Stojąc tu z kubkiem gorącej czekolady w dłoni, rozumiesz, o co w tym wszystkim chodzi. Nie o zakupy, nie o prezenty. Chodzi o to ciepło, które czujesz w środku, mimo że na zewnątrz jest zaledwie 5 stopni. To jest właśnie magia sztokholmskiego Stortorget. Jeśli kiedyś będziesz w Sztokholmie zimą, musisz tu przyjść. Nie po to, żeby zwiedzać, ale po to, żeby poczuć ten smak, zapach, obraz i emocje zamkniętą w jednej małej zimowej przestrzeni. Dziękuję, że wybraliście się ze mną w tę podróż. Jeśli chcecie więcej takich klimatów, smaków i miejsc ze Skandynawii, zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. To dla mnie sygnał, że chcecie więcej. Spokojnych, ciepłych świąt i do zobaczenia w kolejnym filmie.